Potreningowy.
Tak.
Wal z łapą.
Owsiankę, owsiankę z kakao i białeczko. Ja się wyłamuję ze standardów, bo dla mnie kura z ryżem to już jest, to jest...
To jest indyk, przepraszam bardzo.
Jak możesz kurę z ryżem nie jeść? Jak można kurę z ryżem nie jeść?
Ja, ja, ja się wyłamuję. Ty, Adam, jesz kurę z ryżem dla zasady.
Ja mam... Nie, ja tu mam cynamon, kaszę pomieszaną z ryżem i zale... Słodzik oczywiście. Kurwa, słodzik kurwa Tak jest.
Tak, zalejesz to teraz białkiem. I niech gimby widzą, że pijesz białko na tydzień przed zawodami.
Tak jest.
Zostawiamy to na dwie minuty.
Tak jest. To jest kurwa izolat U N S-a.
Żeby walory smakowe się wypełniły. Nie musi być lokowanie P S A.
Tiramisu, kurwa. Tiramisu, tak. Czekaj.
<laughs> Lokowanie produktu.
Moment, sprawdzę. Mm. Tiramisu, no.
Powąchał? Jest tiramisu. Ja, ja truskawkowe mam sezonowo.
Shaker stary. Śmierdzi niedomytym shakerem, no. No, pudełeczko nie U N S-a, ale tu przynosiłem izolat.
Nic nowego, słuchaj.
W sumie chłopaki z U N S-a nie wymagają chamskiego pimpu, więc nie muszę pimpować. Ale pro, produkty, nie, produkty mają spoko.
A powiedz, że dobre.
No, próbowałeś klasyki.
No piłem białka, tak, tak. Czekam teraz na resztę produktów, które Adam zamówi dla siebie i tak mi sprzeda po waszej cenie.
<laughs> No ale owocowe w, w pytę, nie?
Nie te.
Jak, ma, jak Marlenie smakuje, to musi być dobre.
No kur... I orzechowe, no stary.
No a ten co? Kura z warzywami.
To jest indyk.
Brzuch ciągnij!
Indyk. I tak, wsty, wstydź się.
<laughs> Do zdjęcia, <laughs> do filmu.
Wstydź się. Chłopaki lada, progres, tak jest.
To nie jest brzuch, to jest przekrwienia.